Ubiegły rok przyniósł nam wszystkim dużo wyzwań, na które nikt z nas nie był przygotowany, ale dzięki wspólnemu zjednoczeniu się i zaangażowaniu w działania pomocowe na rzecz Ukrainy, migrantów i uchodźców na terenie Polski, udało nam się go przetrwać z godnością. Bez względu na wszystko, robimy swoje, zmieniając świat na lepsze. Pozwólcie więc podzielić się z Wami wynikami osiągniętymi przez Fundację Ukraina w ubiegłym roku. Udało nam się wzmocnić i wyrosnąć. Kilkukrotnie rozszerzyliśmy zakres działalności. Zajmowaliśmy się realizacją 33 projektów w zakresie adaptacji, legalizacji oraz integracji migrantów, 9 z których zostało w pełni zrealizowanych i zakończonych w ubiegłym roku. W odpowiedzi na potrzeby społeczeństwa oraz wewnętrzne potrzeby organizacji w roku 2022 powstały 3 nowe działy. Dział Współpracy z Ukrainą, Centrum Wsparcia Uchodźców oraz Biuro Zarządu. Dział dbający o ciągły rozwój Fundacji Ukraina. Mówiąc o naszym zespole w liczbach, w ubiegłym roku zespół Fundacji Ukraina zwiększył się o 138 osób, czyli trzykrotnie w porównaniu do 2021 roku. W ciągu 2022 roku specjaliści IPM udzielili konsultacji informacyjnych dla 27 200 osób mieszkających we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. W ciągu ubiegłego roku pracownicy cukru zorganizowali 605 wydarzeń, w których wzięło udział ponad 17 200 uczestników. Oczywiście wszystkich wydarzeń nie da się wymienić, ale wspomnijmy największe. Przez 10 miesięcy funkcjonowania Centrum Wsparcia Uchodźców aż 3500 osób zostało zaangażowanych w działania wolontariackie na rzecz uchodźców wojennych z Ukrainy. Więcej niż 20 tysięcy osób łącznie uzyskało nocleg na terenie Dworca Głównego we Wrocławiu oraz Dolnośląskiego Województwa. Więcej niż 35 tysięcy potrzebujących uzyskało wsparcie informacyjne w zakresie informacji prawnych i społecznych, doradztwa zawodowego oraz tłumaczeń. Dzięki naszym partnerom i darczyńcom udało nam się okazać pomoc finansową oraz rzeczową dla 488 rodzin w ramach projektów Mercy Corps oraz Sodexo, 100 seniorów w ramach 6-miesięcznego wsparcia przez Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej oraz 350 dzieci, które otrzymały plecaki w prezent od Mikołaja.
W ramach akcji charytatywnej SAVEUKRAINE, uruchomionej przez Fundację Ukraina w porozumieniu z prezydentem Wrocławia Jackiem Sutrykiem w celu wspierania Ukrainy w czasie wojny z Rosją, w ciągu 10 miesięcy udało nam się efektywnie wykorzystać ponad 7 milionów 83 tysiące złotych na pomoc Ukrainie oraz wysłać 2100 ton pomocy humanitarnej do 20 miast Ukrainy. Serdecznie dziękujemy wszystkim za wsparcie naszych działań i prosimy nie tracić zapału do pomocy. Pamiętajmy, że każda złotówka może uratować czyjeś życie. I na sam koniec chcielibyśmy się podzielić z Wami naszymi wyróżnieniami uzyskanymi w ubiegłym roku. Nagroda Wrocławia wręczona Fundacji Ukraina przez Radę Miejską za wszechstronne wspieranie migrantów pochodzenia ukraińskiego w integracji z polskim społeczeństwem. Dolnośląski Gryf. Nagroda w kategorii za najlepszą współpracę w niesieniu pomocy, przyznana wszystkim organizacjom, przedsiębiorcom i mieszkańcom Dolnego Śląska za solidarność i pomoc Ukrainie. Podziękowania od konsula Ukrainy z okazji Dnia Wolontariusza za pomoc Ukraińcom i za ukraińsko-polską współpracę. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do działań Fundacji Ukraina. Wierzymy, że razem potrafimy zmienić przyszłość na lepsze i mamy nadzieję na owocną współpracę w 2023 roku.